Witam wszystkich widzów, witam również panie. My z paniami jesteśmy cały czas w kontakcie. No i mamy pana, pan Wojnarowski. Bardzo mi miło. Pan Jan.
Witam serdecznie.
Pan, jak się pan, ja muszę zapytać o to samopoczucie. Jak się pan czuje wśród tylu pięknych kobiet?
Wie pani co, ja na zwiat wypuściłem tych sztywniaków i miałem wrażenie, że oni będą skrępowani, ale nie są skrępowani, zachowali luzik, więc wśród tak zwiewnych motyli czuję się naprawdę dobrze.
Super. Brawa dla pana Jana. Słuchajcie, pan Jan potrzebuje troszeczkę od, odwagi, otuchy. Pan, panie Janie, pan jest y, znawcą, specjalistą.
Dziękuję.
Pracuje pan tutaj w tym y, sklepie z pięknymi męskimi, z taką piękną męską odzieżą, elegancką odzieżą. Nikt lepiej nie powie o, o tym, o sklepie, o odzieży jak pan. Panie Janie.
Miłe panie, reprezentuję salon mody męskiej Gentleman. Jest to firma z trzydziestoletnią tradycją. Od samego początku przywiązywano wagę, tak jak pani Estera wspomniała, do jakości wyrobów. Lata doświadczeń pozwoliły na wybór właściwych partnerów handlowych, wybór marek. Marka ma istotne znaczenie. W tej chwili w sprzedaży mamy marki Versace, Valentino, Calvin Klein, Benvenuto, Roy Robson i Stones. Tak jak już powiedziałem, po prostu jakość, zgodność z trendami mody ma szalone znaczenie dla mężczyzny. Oprócz tego dysponujemy po prostu doświadczonym personelem, który służy doradztwem w potrzebie po prostu każdego klienta, bo każdy klient ma swoją specyfikę. Jedni, tak jak pani Estera wspominała, przychodzą już ukierunkowani, innych należy ukierunkować. Poza tym mamy profesjonalny serwis krawiecki, co daje nam po prostu jakby kompleksową obsługę klienta.
Czyli wpuszczamy do tej maszyny mężczyznę i wychodzi piękny, olśniewający i bardzo dobrze ubrany.
Ja mam takie powiedzenie, że wpuszczamy po prostu nago, trzymającego tylko pieniądze w zębach i wypuszczamy nago bez pieniędzy.
Okej. O, więc widzicie panie, jak, jak to się odbywa teraz. No właśnie, a propos tych dżentelmenów. No przystojni, świetnie ubrani, jakościowo ubrani. Panie Janie, tak, to, to są panowie ubrani na, na różne okazje, prawda? Od które, z którym panem będziemy, o którym panu będziemy tutaj mówić?
Ja praktycznie chciałbym docenić rolę pani Estery, bo przede wszystkim ona wniosła znaczący po prostu jakby wkład w tą stylizację, a my daliśmy tylko przedmioty, więc jakbym mógł przekazać piłeczkę.
Okej, proszę bardzo, piłeczka do pani Estery.
Proszę uprzejmie, przepraszam.
Dziękuję bardzo.
Ale pani Janie, proszę nie uciekać, proszę z nami być, bo nam tu dobrze z panem.
Okej.
Pani Estero, proszę opo- opowiedzieć o stylizacjach.
Cieszę się niezmiernie.
Tak, stworzyłam trzy stylizacje na różne y, okazje. Praca, wypoczynek, przyjemność i może zacznę od pracy. Jest to jednorzędowy mm, garnitur, który y, jest w bardzo ciekawym kolorze y, takiego granatu morskiego. W tych samej tonacji jest również koszula, krawat. Dla ożywienia stylizacji proponuję panom poszetkę, która zawsze ożywia i nadaje taką fantazję, jeżeli chodzi o stylizację. Jeżeli chodzi o buty, to zaproponowałam brązowe, również brązowy pasek. Jeżeli chodzi o taki garnitur, on świetnie się komponuje z wieloma zestawami, od formalnego po weekendowy. Drugi, druga stylizacja prezentuje casual. Jest to swobodny strój, który nosimy po pracy. Luźna marynarka granatowa w kolorze podobnym koszula, lniana, przewiewna, idealny zestaw na letni sezon. Całość ożywiają dodatki, czyli poszetka i jasne tkaninowe spodnie. Do takiego zestawu świetnie komponują się mokasyny. I ostatnia stylizacja to smoking. Czarny. Pamiętamy o tym, że jeżeli chodzi o smoking, to nie zakładamy go przed dziewiętnastą, z wyjątkiem wesel i ślubów. Panie tutaj zgromadzone mogą ubrać długą suknię wieczorową. Jeżeli chodzi o tą stylizację, to proponuję również lakierki czarne, które są obowiązkowe. Czarna również obowiązkowa mucha, poszetka, jako taki akcent stylizacyjny również. Jakby tutaj również są dodatki w postaci zegarków. Do pierwszego klasyczny brązowy zegarków, zegarek, który komponuje się z tym pierwszym fajnym zestawem. Natomiast drugi zegarek tutaj bardziej casualowy, czyli do stylizacji drugiej.
Którego mężczyznę byście pani wybrały?
Casual.
Casual, tu casual.
Luzik.
Pani, który pierwszy, drugi, trzeci, ten elegancki, ten... Wersja wieczorowa do pani przemówiła, proszę bardzo.
Wieczór.
No właśnie, ci mężczyźni, żebyśmy takich mężczyzn spotykali na ulicy, prawda? Chociaż okazuje się, że, że są.
Tak.
Pani mówi, że są.
Tak, ja częściej jakby prezentuję, Częściej widuję panów w stylu właśnie casualowym.
Mhm.
Jest to taki właśnie swobodny strój, który możemy właśnie po pracy na spotkanie ze znajomymi założyć.
Mhm. Ja bym się na przykład do tego pana bardzo przytuliła, jakoś tak
No właśnie, <laughs> o nim
Ach,
e, przypadł mi do
mówię.
no
gustu, tak, jakoś tak nie wiem.
<laughs> O nim właśnie mówię.
E, drogie panie, a teraz oczywiście, tak jak mówiłam, że będzie się coś działo, więc odważne panie, jeżeli jesteście odważne, to chciałybyśmy poprosić sześć pań, które stworzą duety. Słuchajcie, jest konkurs, są świetne nagrody. Nie powiem, co będzie. Proszę bardzo, zapraszam. Która pani? Proszę bardzo.
do wszystkiego trzeba mieć luz, nie?
Okej, dobrze. Tu, czyli mamy jeden duet.
Słucham?
Do wszystkiego trzeba mieć luz.
Tutaj możecie pani stworzyć drugi. Zapraszam.
Mhm, jasne.
Jeszcze jedną panię do, tutaj do duetu, poproszę.
Ja trochę tak sobie zestresowałem, ale to już minęło.
Ale super, super. Nie, absolutnie świetnie pan wygląda, świetnie.
Okej, tak. I jest dwa, cztery, pięć, sześć.
Wyciąłem się gdzieś.
Wow, ale dziękujemy paniom za chęci, bo to się chyba po raz pierwszy zdarzyło, że panie tak, tak chętnie chcą wziąć udział, ale wiecie, co jest najlepsze, że one nie wiedzą teraz panie, do czego się zgłosiły.
Sorry.
No i teraz was mamy. Słuchajcie, mamy krawaty w ręku. Będzie, będziecie wiązały krawaty. O, okaże się teraz.
Przepraszam.
Teraz pani, mogę pani przyjść tutaj bliżej?
Proszę uprzejmie. Proszę uprzejmie.
Okej, teraz panie musicie...
Proszę uprzejmie.
Yy, yy, Okej. Tak, jeden, jedna z pań będzie modelem, modelką, a druga pani będzie próbowała y, zawiązać krawat. To zdecydujcie się, która, która... Spróbujcie, słuchajcie, to jest konkurs, to jest zabawa. Nie, na sobie nie można. A pani jaka tutaj sprytna. <laughs> Jest duet. Okej, słuchajcie, panie startują. Panie Janie, tak dwa, trzy zdania na temat tych krawatów. Ważny element w stroju mężczyzny, czy niekoniecznie? Ale tak do pań możemy się odwrócić.
O, przepraszam najmocniej. Jeżeli chodzi o krawat, to moim zdaniem ja jestem człowiekiem troszeczkę takiej starej daty i uważam, że dla mężczyzny to jest biżuteria. I generalnie krawat, obojętnie na jakim garniturze, czy to jest jasny garnitur, czy ciemny garnitur, on jest widoczny. I co prawda w tej chwili mamy taką tendencję odejścia od krawatów, próbujemy zastępować to apaszkami albo po prostu zupełnie rozpiętą koszulą. Ale dalej stoję na stanowisku, że krawat to jest dla mężczyzny tak jak dobry pierścionek na damskiej ręce.
Ale właśnie mężczyźni mają to często do siebie, że oni tak troszeczkę uciekają od tych krawatów. A, bo to tak zbyt, że mnie tu ciśnie, że zbyt elegancko, przecież ja chcę być taki wyluzowany. Modnie mieć teraz rozpiętą tutaj koszulę bez krawata. Czy to tak jest? Czy co zrobić, żeby ich zachęcić, panie Janie?
Jest modnie, ale mm, musimy pamiętać o jednym, że pewne sytuacje powodują, że nasz odbiór musi być po prostu perfekcyjny, czyli musimy być perfekcyjnie ubrani i ten luz po prostu dobrze ubrany mężczyzna nie wszędzie prezentuje, tak?
Mhm.
Są w sytuacjach po prostu swobodnych, kiedy może sobie na to pozwolić, ale są sytuacje, kiedy musi być po prostu zapięty, jak to się mówi, na ostatni guzik.
Okej. Panie tutaj proszę, próbują, próbują, podpatrują, ale nie wychodzi. Coś, ale...
Proszę pana, mógłby pan troszeczkę bliżej?
Proszę uprzejmie
Pani musi się przypatrzyć, proszę bardzo. Oczywiście wszystkie sposoby są dozwolone.
To nic nie da.
Pani jak się tu przygląda.
zademonstrować
Może nie teraz.
wiązanie. O, okej.
Aha, dobrze, że tego nie było słychać. Ja tutaj popatrzę, co pani... To nie jest, słuchajcie, drogie panie, takie łatwe. Ja szczerze się przyznam, też nie potrafiłabym. To nie jest... A pani Estero, jak, jak pani ocenia te krawaty? To też istotny element, prawda? Możemy tutaj mikrofon prze, przekazać?
Znaczy w zależności o jakiej stylizacji mówimy, bo na, na początku powiedziałam, y, też ubieram biznesowych y, panów,
Okay.
Próbować, próbować.
<laughs> też biznesowych panów ubieram, więc jakby ten krawat czasami jest bardzo istotny, chociażby w rozmowach z kontrahentami.
Mhm.
Natomiast też spotykam panów, którzy uciekają jakby od
Ważny jest ogonek.
Ogonek.
tej formy mm, stylizacyjnej.
I teraz tak, tu mamy malutki ogonek.
Ale widzę, że niektóre panie rzeczywiście, nawet ja sama <laughs> nie widziałam takich wiązań, ale trzymam mocno kciuki.
Wkładamy tu.
Jest, jest mała podpowiedź. Jednak ten pan Jan, już.
Świetnie. Ściągnąć, ściągnąć.
Kobiety go tutaj przekupiły.
Przekładamy tu.
O, i są podpowiedzi. Drogie panie, uwaga, uwaga, bo za chwilę konkurs dobiegnie końca.
Rewelacyjnie. Wkładamy do środeczka. Ściągamy.
A panie, jakie sprytne. Jedna wiąże drugiej, żeby której się uda, proszę bardzo. A pani umiecie wiązać krawaty?
Przekładamy od środeczka.
Nie, nie, no właśnie. Mężczyźni są od tego. Powinni sami potrafić to. Uwaga, i co? Jest? O, uwaga, uwaga. Zaraz rozstrzygniemy konkurs. Ja poproszę e, jedną z koleżanek, która ma nagrody. Na stole są. Okej, dobrze, to wszystko jest. Wszystko mamy.
Jest, udało się.
Jest, dobra.
Brawo!
Jest jedna, ale moment. O, proszę bardzo.
A.
Okej, <laughs> okay, drogie panie, są, ale tu wcale nie jest gorzej, zobaczcie. Dobrze, dobrze, chodźcie, chodźcie, drogie panie. Brawa dla pań za odwagę przede wszystkim.
Jeszcze drobne poprawki.
Dobrze, to teraz tak, musimy ocenić, bo musi być pierwsze, drugie i trzecie miejsce. To jak, jak oceniamy, słuchajcie?
Tutaj wspólnymi siłami z panem Janem myślę, że jednak tutaj ta pierwsza modelka.
Jeszcze tylko...
No właśnie, pani mówią, że niesprawiedliwe.
Tak, to prawda. Ja, ja się mogę poddać. By, była podpowiedź i nie mogę moim kochanym kobietom, koleżankom tego zrobić. Nie mogę.
Ale brawo, pani sobie poradziła! Okej.
Potrzebuję pani mojemu
Yy, więc, miłe panie, widzę tu różne style wiązania krawatów między,
To prawda?
Nowe style.
między pro, różne style, różne style.
Nawet innowacyjne, panie Janie, prawda?
I proszę panią, pani zabrakło jednego ruchu,
Proszę się odwrócić.
O.
Jednego ruchu, żeby wy, wyszedł piękny Windsor. Więc za, te, za to zademonstrowanie tej formy wiązania krawatu bezwzględnie przyznałbym pierwsze miejsce.
Czyli pierwsze miejsce.
Zgadzam się z tym.
Pierwsze miejsce.
Tu pozostałe po prostu węzły jakby mamy klasyczne, czyli drugie miejsce i przepraszam, tu troszeczkę odbyło się to z moim udziałem i pani sama zrezygnowała jakby po prostu z tego pierwszego miejsca, z czego, z czym jestem po prostu bardzo mile zaskoczony.
Marynarski. Tak, tak.
To w takim razie teraz y, najprzyjemniejsza część, oczywiście nagrody. Jedną z nagród jest voucher na przejażdżkę rowerem elektrycznym. To jest niesamowite. trzydzieści kilometrów, drogie panie, możecie przejechać nie pedałując. Tutaj właśnie y, w Kupcu Poznańskim, tutaj właśnie na rogu y, stoją te rowery. Niesamowita sprawa, piękne rowery, słuchajcie.
Ale przepraszam, dziewczyny kombinowały i praktycznie
I teraz tak, to są vouchery dla pań, które tutaj stały i na, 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 na tych paniach były wiązane krawaty. Czyli tak, tutaj pani, proszę bardzo. Tutaj pani, proszę bardzo, i tutaj pani, chyba to tak było. Okej. Teraz tak, yy, drugie miejsce, więc pani Janie, proszę mi pomóc, drugie miejsce to jest jeszcze które? Tutaj, tak, u pań. Proszę bardzo, zestaw kosmetyków, który funduje Kupiec Poznański. Bardzo fajna sprawa, proszę bardzo. Kosmetyków nigdy dość. Również yy, tu było drugie miejsce, tak? Czy gdzie było to pierwsze miejsce, pani Janie? A wy?
to było pierwsze.
Oddawajcie, oddawajcie kosmetyki. Nie, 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 tu jest okej, proszę bardzo.
Tam było pierwsze.
Tu są kosmetyki dla pani kosmetyki. I uwaga, i miejsce dla miejsca pierwszego jest, słuchajcie, stylizacja męska od pani Estery. Także macie panie facetów? Są. Przyda się taka stylizacja.
Czyli gratuluję <laughs> i zapraszam.
A... Brawa dla pań za odwagę, super. Podejrzewam, że te krawaty są do oddania, czy... No to chyba tak. Czy pan będzie odwiązywał teraz?
Mogę odwiązać, niestety pozbawić panie krawatu.
Okej, to w takim razie zapraszam panie serdecznie na miejsce, serdecznie dziękuję. Okej, ja się żegnam z, z widzami, z paniami nie, bo zostajemy.
Jak prawidłowo związany krawacik,
W takim razie za chwilkę widzimy się ponownie.
to panie sobie poradziły. Dziękuję ślicznie.